Siemanko, z tej strony Simi. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga Simulator 20. W momencie nagrywania mamy 8 stycznia, godzina 21. Także to już kolejny odcinek nagrywany dzisiaj. I generalnie właśnie ujeździłem wszystkie konie między odcinkami. No i w sumie nic się więcej nie zdarzyło. Jest 21, tam minęło ponad godzinę. No ale tu dalej pracownik tą samą przyczepę, którą pod koniec poprzedniego odcinka podczepiłem, właśnie napełnił. Nic nie woziłem, także zaraz wszystko zawieziemy. No i <laughs> się zastanawiałem, na co mi tepnęło, na tą przyczepę, czy na co. Tutaj już pracownik, przed chwilą go zwolniłem, bo dogonił ten siewnik, ten kultywator. Siewnik dogonił kultywator. Dobra, to na razie nie, to na razie nie. Ten tu <laughs> dalej tą słomę sypie. A, to jest JCB, ten jest pełny, jeszcze nie podjechałem nim. Dobra, się śmiałem, że sypię słomę. Ale w takim razie podjadę sobie tą naczepą krampę. Bo tam mam dwie wywrotki pełne, więc zawiozę jeszcze tą do sieczkarni, żeby sobie kosił. Także generalnie już mamy połowę mniej więcej, jak widać, dwunastki, no mniej więcej połowę. <laughs> Mniej więcej chyba nawet równo połowę. Nie no, mniej więcej. Nie wiadomo, ile to będzie równo. Może mniej, może więcej, może ten napis być niżej, może być wyżej. Połowę dwunastki mniej więcej już mam zebraną. Na trzynastce również jest kukurydza. I generalnie najnowszy plan jest taki, jako że ta kukurydza, jak się zaraz też okaże i Was też upewnię w tym przekonaniu, nie jest zbyt opłacalna. Najnowszy plan jest taki, żeby już tamtego pola, tak jak było wcześniej w planach, planem pogania. Plan był taki, żeby tutaj za tą sieczkarnią jeszcze raz zasiać kukurydzę, czyli rzeczywiście zobaczyć to jedno pole, potem tam drugie i tu trzecie pole. Aczkolwiek pomyślałem sobie, żeby może pójść w bawełnę, więc dopóki ta sieczkarnia nie jest zbyt bardzo używana, zbyt bardzo, co? Nie za dużo używana, to może by ją sprzedał jeszcze i wtedy by mnie było mniej więcej stać na ten kombajn do bawełny. Na maszyny do siania są te same. A to na końcu gdzieś muszę szukać 375 tysięcy, więc tak czy siak plus 80 to jest około 350, więc tak czy siak tracę ponad 200 tysięcy. <laughs> Myślę, że tak średnio byłoby mnie stać teraz na ten kombajn. Aczkolwiek może tam się sprzeda coś. <laughs> Może. I się zastanawiam. Myślę, że mogę zaryzykować, chociaż troszkę jeszcze będzie ta kukurydza, ale na tym też się jakoś szczególnie nie nastawiał.
W którą stronę będzie bliżej. Tym JCB też nie zjechałem jeszcze. Dobra, tego rozłożymy. Cofniemy, podczepimy ładnie wózek. Fajnie. Kiedyś? Nie, że się to rozkłada. Czemu to się rozkłada? Tu rura się schowała. To dopiero jak tu podjadę i zbiorę trochę, ta rura się rozłoży? Jakoś tak. Myślałem, że ta rura się składa tylko jak coś jest w środku. Nie wiem, dziwnie. <laughs> Dziwna sprawa. Dobra, muszę odjechać tym fendtem na pewno. Zrobiła się noc. Miałem dwa razy jeździć konia, ale potem będę jeszcze grał Satisfactory, także troszkę mi się czas kończy. Także tu jeszcze kukurydza i potem myślę, że można było bawełnę właśnie, bo to też trzeba kultywator, potem wystarczy tylko zmienić to nasiono i tyle. Nie no, tak szacując, w tym momencie jakbym miał sprzedać, chociaż to jeszcze chyba straci na ważności cenie, co? <laughs> A 25, 50, około 450 tysięcy miałbym. A nie, to w sumie stracę prawie 200 tysięcy, ale 450, a do bawełny kosztuje około 500. A ja mam tu jeszcze 170, więc myślę, że w zupełności mi to wystarczy. Jeszcze tam troszkę będzie za... Kurde, <laughs> przywaliłem. Jeszcze tam troszkę będzie za tą sieczkę, ale na tym też bym się właśnie głównie nie skupiał. Dobra, to mogę jechać tak, bo i tak mi nic nie wyjedzie. No to niecałe 500 tysięcy, więc myślę, że tak zrobimy i rzeczywiście następne pole już będę obsiewał, obsadzał bawełną. Generalnie może troszeczkę źle ceniłem opłacalność tej kukurydzy, ponieważ zapomniałem, że nie była ona opryskana. A rzeczywiście oprysk też zwiększa dwukrotnie, więc może zamiast tych 20-25 tutaj. Zobaczymy jeszcze, ile to będzie dokładnie kasy. Za to pole numer 13 ze sprzedaż. A w sumie sobie może tu zdjęcie. Dobra. Zobaczymy jeszcze, ile będzie dokładnie za to kasy, ale myślę, że powyżej 30 tysięcy nie będzie na pewno. Tak około 20-25. Nie wiem, czy tu wykręcę. Powinienem. 4200, no za tą mniejszą trochę przyczepę. Naczepę, bo to jest ta 56 500 niecałe. Także teraz lecimy po kolejną.
Okej. Także generalnie myślę, że bawełna wyjdzie opłacalniej. No ale na pewno wychodzi rzepak albo soja lepiej niż ta sieczka. Dodatkowo jest strasznie dużo wożenia, podobnie jak z burakami. Nie sprzedawałem sobie buraków, więc nie wiem, ale no zasiałem wcześniej na... Czy też zasadziłem na polu numer 2 buraki i było około 70 tysięcy. 70 tysięcy razy cena buraków to jest około 250, 270, niecałe 300. Około 300 się zdarza. Więc za to pole numer 2 za buraki około 17-20 tysięcy bym otrzymał. 20 tysięcy za pole numer 2 za buraki. Czyli podobnie jak z dwunastki kukurydza. Co on tam zostawił na końcu? Halo. Co za omijak tam. Halo, halo, halo. Podobnie jak z tej z dwunastki, dużo większego pola kukurydza. Bez oprysku to prawda. No i nawet z opryskiem, no to no jest drugie tyle więcej, ale wożenia jest strasznie dużo, więc już tak średnio bym tego podchodził. Co ja to odczepiłem? Chciałem zobaczyć, ile tu jest. No jeszcze w sumie połowa. Dobra, więc tym teraz będę musiał wrócić. To sobie na razie odczepmy. Czy teraz się odczepi? Tak, teraz się odczepi. Bez wózka. To muszę tam jechać 10 na godzinę. Odczepiamy dalej bez wózka. Kurczę, co jest? Czy mogę się odczepić? <laughs> Może powyżej 20 na godzinę? Nie. Halo. Czemu nie mogę tego odczepić? Nie. Co jest, kurczę, raz, dwa, trzy. Teraz wolałem, żeby się nie odczepiało, tak? Dobra, jak ja mam to teraz zrobić? Dobra, odczepiamy tak, jakoś to się sczepi. No. <laughs> Denerwują mnie te wózki. Nie, masakra. Masakra z tymi wózkami. Dobra, robi się już jasno. Sobie jeszcze cofnę.
No przynajmniej z tą krampę nie powinno być problemów żadnych. No aczkolwiek no zobaczyliśmy, jak to wygląda z kukurydzą. Chciałbym jeszcze właśnie przetestować bawełnę. No już się robi jasno, to mam koniec łyżenia. Także po tym odcinku na pewno zrobię to pewnie dwukrotnie. No ale to też będzie ostatni odcinek, który dzisiaj nagrywam, więc będzie do tego sporo czasu. No jest 8 stycznia. Mam odcinków nagranych 9 na zapas, także do tego 17 na pewno, ale pewnie jutro jeszcze będę nagrywał, więc spoko. Będzie tego więcej. Czemu teraz nagle nie działa odczepianie z wózkiem? Tego nie rozumiem. Jak tam na polu numer 13 sieją, nie? Wszyscy tam jeżdżą? Chyba tak. Wydaje mi się, że tak. Generalnie w poprzednich wersjach farminga działało to tak, że był to jakiś zegar i po prostu po dopełnieniu silosu ileś czasu trzeba było czekać. Więc szczerze mówiąc, jak ja miałem taką wydajność, wydaje mi się, że w 16 farmingu. Nie pamiętam, czy w 18 też, ale w 16 farmingu na pewno było to tak, że po dopełnieniu właśnie silosu do końca, po wypełnieniu go maksymalnie pojawił się zegar, przykrywało się i trzeba było czekać tam kilka czy kilkanaście minut. I wtedy się sypało do pozostałych dwóch silosów. Były one trzy, tak samo jak teraz. No już jest sporo tego. No i powiem szczerze, że jak tam tylko tą kukurydzę robiłem cały czas, no to można było zapełnić wszystkie trzy silosy. I się chwilę trzeba było czekać, żeby ten, do którego się najpierw sypało, czas minął i się zwolnił już, opróżnił. Jak tak tukłem. To wydaje mi się, że w farmingu 16. Znaczy nie w 14 nawet. Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Bo trochę grałem w tę wersję, trochę w tą. To też nie w tym samym czasie, więc już może mi się mylić. No ale cóż. Generalnie nie zaczepi, zaczepi. <laughs> Cóż. Także generalnie tutaj jest ciężej to zapełnić. No ale też jest dużo mniejsza opłacalność. Także dobra, ten skręci. Zawsze skręcają to w prawo. Żaden nie idzie prosto, wydaje mi się. A druga nitka jest tam zrobiona właśnie. Tamtędy jadą, tam skręcają w prawo i tu przejeżdżają i tam prosto. Tak to wygląda. Nie gadaj, że on stoi na końcu tu. Serio.
To ja tak w niego wierzę. Tak tu go chwalę. Coś mu się rura zbagowała. Aczkolwiek tu chyba już sypie. Już wydaje mi się, że sypie. No ma prawie połowę. Dobra, ten tu prawie skończył. Także generalnie postanowione tutaj na 12. W następnej kolejności będzie... Dobra, w sumie tego nie szczepiam, tylko już jadę. W sumie nie muszę jechać. Znaczy muszę wrócić z krampy na pewno, nie? Ile jest świń w tym momencie? Tak jeszcze sprawdzę. Na pewno tam kukurydzy było pełno w korycie. No już się nawet opróżniło. Świń jest 73, więc w sumie może tym fendtem pojadę sobie do świń z przyczepą od... A tego nie wiem. <laughs> Dylematy. Dobra, to jeszcze chwilę. To na razie niech sobie stoi. Mam chwilę, to możemy tym sobie wrócić. Kilka 14 minut, także za chwilkę będę musiał też kończyć. No ale jeszcze jedną przyczepę, tą krampę na pewno chciałbym dzisiaj skończyć. I szkoda, że w sumie... Szkoda, że się nie udało tej trzynastki skończyć, ale to było w sumie normalne. Póki co za pół przyczepy mam przychodu. Sprzedane to nie będzie, nie jest biogazownia. Tu 4,5, tu 8,5. Także no około 13 tysięcy. 13 tysięcy za pół pola, jakby nie było. Także no około 25 myślę, że będzie za tą całą trzynastkę. Także niezbyt opłacalnie, no ale nie było też nawiezione. Myślę, że z trzynastki jak jest nawiezione, to będzie dużo więcej włożenia. Dużo też szybciej się będzie napełniać, dużo więcej krzepole jest, więc roboty będzie sporo. Też w następnych odcinkach i trochę poza odcinkiem. No ale za kilka odcinków już będzie bawełna, więc myślę, że to może mi troszeczkę pozwolić zarobić, bo rzeczywiście cena jest opłacalna i dosyć często jest wysoka cena za bawełnę. Teraz jest 1700 i rośnie. Ciekawe, jakiej wielkości są te kostki, czy też 20 tysięcy. Więc wtedy by się kilkadziesiąt tysięcy, około 40, może nawet 50 otrzymywało za taką jedną kostkę zbitą bawełny. Nie pamiętam, jakiej to jest wielkości. Szczerze mówiąc, ile tam jest słomy u świń?
No przydałaby się ścielarka. Przydałaby się ścielarka. Więc może w sumie bym... To bym odczepił z wózkiem. Ech, masakra. Ale w sumie to... Dylematy teraz. Są dylematy, bo się zastanawiam, jak to tutaj załatwić. Czy kombajn pracuje? Czy znowu stoi na początku? 17 minut odcinka. To na razie niech tu postoi, poczeka. Stoi na początku jak zwykle, super. Nie wiem skąd też ten omijak tutaj. No ta rola się zbagowała coś niestety. Teraz niby sypie, ale to jest problem podobny jak na multi. Występuje niestety. Niestety tak to wygląda. Dlaczego tego nie zebrało? Troszeczkę mnie już to irytuje kukurydza, chociaż to ulubiona praca, ulubiona czynność. I w realu, i w tej grze w sumie. Znaczy niekoniecznie w tej grze, ale w seriach farminga. Powiem szczerze, że mnie zaczyna irytować powolutku. Czy on teraz tu pojedzie? Nie pojedzie. Dobra, jedziemy. Tu też ostatni pasek jedzie. Tu sobie jeszcze chwilkę poczeka. Nie trąb. Kurczę. <laughs> Co jest? Dobra, plan jest taki, że jedziemy tym odłożyć, odstawić do świń, chociaż nie wiem, czy inne zwierzęta teraz nie zapełnią. W sumie 27 owiec brakuje, 4 krów. A krowy mają w sumie jeden dzień około szybkość mnożenia, więc nie za dużo. No ale dobra, kupimy ścielarkę drugą.
Bo jednak ta wspólna, która była dla krów i dla koni, <laughs> dodatkowo dla świń, to już jest za dużo. Trzeba tam samą. No i zostawimy tam fendta. Zostawimy tam fendta, zostawimy tu przyczepę na zwierzęta. Więc jak te świnie, a świnie kiedyś rozmnożą? Co 2 godziny, 25, więc co, ile? <laughs> 12, 2 dni, tak? Nie tu, nie tu, nie tu, prosto. Za około 2 dni chyba będzie znowu pełne pastwisko świń. Także wtedy właśnie się załaduję na przyczepę, żeby mogły się znowu rozmnażać. I niekoniecznie też fendtem będę je wiózł, chociaż nie wiadomo, jeszcze zobaczymy. Raczej się przyjedzie innym ciągnikiem. Aczkolwiek no będą się mogły dalej rozmnażać, więc to jest plus. Tu odstawimy. Dalej nie rozkminiłem tych wózków, jak to działa. Nie podczepiaj, please. Dobra. Tu jedziemy, cyk, cyk. Super. Ten jest pełny, ok, więc zrobimy podmiankę. Fendtem odprowadzę do biogazowni. A w sumie nie muszę. W sumie nie muszę. Chciałem przejąć... O, teraz ładnie odczepiło. <laughs> Nie czaję tego. Tamta naczepa jest jakaś inna. Nie rozumiem. Ten tu ładnie sieje. Kultywator skończył pracę. Dobra, włącz, proszę. Teraz to chyba ta naczepa, z którą będą problemy. Nie, z tą? Moment, z napisami były problemy. To jest ta największa i z tą chyba problemów nie było. Chociaż to zależy też od nachylenia terenu. Ta rura jakoś tam nie dostaje. Tak dziwnie. Teraz jest niby wszystko włączone. Powinno zbierać, a rura jest schowana. Teraz muszę wyłączyć i włączyć. Dopiero się kabina unosi i podnosi rura. I można zbierać. Ale rura jest dalej zbugowana. Nie rozumiem. Tepnę sobie potem tą sieczkarnię przed zbieraniem na drugim polu. 22 minuty odcinka już. Tepnę sobie ją. Dobra, to powinno już ogarnąć. Tepnę sobie ją do sklepu i może to ogarnie. Dobra, teraz tego odstawiamy Plan był taki, że Fendtem to jeszcze wysypuję w biogazowni. Później JCB przejmuje tą naczepę i jadę na farmę. Fendt w sumie wraca samemu na pole, a ten fendt tutaj mały bierze ścielarkę ze sklepu i jedzie do świń. Więc fendt mały weźmie i pojedzie. JCB myślę, że tu jakoś przejmę. To już po odcinku. JCB sobie skoczy na farmę z tą krampę, a Fendtem na pusto wrócę po tamte dwie naczepy i będę na dwie woził trochę poza odcinkiem, trochę. Nie wiem, może skończę już to pole poza odcinkiem, a potem skoczymy na trzynastkę na następnym. Zobaczymy. Ale generalnie na pewno jeszcze puszczę kultywator. To już raczej poza odcinkiem. Teraz nie chcę przedłużać, ale właśnie puszczę kultywator, potem siewnik z bawełną. No i coś tam będziemy działać, nie? Jeszcze jedno pole duże do skoszenia kukurydzy. No i dwunastka oczywiście do dokończenia. Teraz się sprzedaje. A ten się jak zwykle zbugował. No troszeczkę mnie ten interfejs już tu irytuje. Interfejs i zachowanie tych maszyn. Niestety. 3600 za 49 tysięcy. To jeszcze mogę sobie powiedzieć na szybko nawet. 3628. 3628 podzielić na 49 tysięcy tam jest. Około 74 dolary za 1000 litrów sieczki. To jest chyba stała cena, bo zauważyłem wcześniej, że jak woziłem, to ona się nie zmieniała. Także generalnie nie za dużo. Myślę, że taniej niż słoma. Bo nawet za 32 tysiące litrów słomy się dostawało 1500. Podzielić na 32 czy 34 tysiące? Ile tam ma przyczepa najmniejsza? 34. 34 tysiące. No to jest 44. Nie, no to jednak dwukrotnie taniej jest słoma, aczkolwiek sieczka i tak nie powala. W farmingu na komputer jest to dużo bardziej opłacalnie, a tutaj niestety taka lipa. No cóż, także będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie 25 minut. Także nie będę już przedłużał. Myślę, że to pole sobie już skończę pod odcinkiem. Pojeżdżę na koniach i zobaczymy się pewnie już za 2 dni pewnie w grze. A to jak zwykle kolejny odcinek będzie jutro około godziny 16. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.
Bo już kukurydza rośnie. Ale roboty, kurczę. <laughs> A fendt ze zbożem stoi. Stoją i czeka. Cześć, cześć.